Michał Probierz zwrócił się do Jana Urbana. W czwartek siedemnastego lipca ma odbyć się konferencja, na której Cezary Kulesza przedstawi nowego selekcjonera reprezentacji Polski. Zgodnie z przeciekami do mediów, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że będzie to Jan Urban. Chociaż nie było jeszcze oficjalnego komunikatu ze strony P Z P N, prezesa federacji uprzedził Michał Probierz. Janek, trzymam za ciebie kciuki oraz za drużynę. Jesteś odpowiednim człowiek na prowadzenie kadry i wierzę, że kibice pomogą nam w awansie na M S W U S A, napisał były selekcjoner biało-czerwonych na platformie X. Wpis Michała Probierza ubiegł P Z P N. Michał Probierz prowadził kadrę narodową od września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W tym czasie zdołał wywalczyć awans na Euro dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, wygrywając w barażach, ale w L. M S dwa tysiące dwudziesty szósty rok, przegrywając z Finlandią jeden dwa, mocno skomplikował sytuację drużyny w grupie G. Dodatkowo pięćdziesiąt dwa latek zasłysnął z odebrania opaski kapitańskiej Robertowi Lewandowskiemu, który zdecydował się zawiesić karierę w reprezentacji. Pod wodzą Probierza biało-czerwoni zagrali w dwudziestu jeden meczach, w których dziesięć razy zwyciężyli, czterokrotnie zremisowali i poniesieli siedem porażek. Konferencja z udziałem nowego trenera reprezentacji odbędzie się w czwartek siedemnastego lipca w okolicach południa. Marek z Luwłas, K S Sport.